Słuchajcie, jako ciekawostkę pokażę wam. Ale to nie jest elektryk. Ja byłem przekonany, że to jest elektryk. Jakiś Lynk & Co. And Co. Co? Z tej strony słabo wygląda, może będzie widać z drugiej strony lepiej. Jakiś chyba Chińczyk, bo jeszcze takiego nie widziałem. Trochę wygląda z przodu jak Porsche, trochę jak Kia. A tak, czy będzie coś widać w środku? Słuchajcie, generalnie jeden duży tablet na środku. Zgrabna kierownica. Ładnie wygląda w środku, można powiedzieć. Materiałowe siedzenia. No, ciekawostka taka. Takie felgi ma. Słuchajcie, w dwóch kolorach alumy. A byłem przekonany, że to elektryk, a to proszę. Ciekawe, jaki to ma motor. Muszę się zainteresować. Ha.